Nagłe zatrzymanie krążenia u dziecka to sytuacja oczywiście rzadsza niż u osoby dorosłej. Natomiast i tak musimy wiedzieć, jak zachować zimną krew w tak krytycznej sytuacji. Resuscytacja dziecka trochę jednak różni się od resuscytacji dorosłego. Natomiast jeżeli zapomnimy, w jaki sposób ratować dziecko, zawsze lepiej podjąć resuscytację zgodnie z algorytmem dla osób dorosłych, niż nie podejmować jej wcale. Skupmy się na dziecku powyżej pierwszego roku życia. Kiedy takie dziecko nazwiemy już dorosłym, będzie naszą indywidualną oceną. Może być to dziesiąty, trzynasty, piętnasty rok życia. Musimy sami zdecydować, działam jak z dzieckiem, czy działam jak z dorosłym. Nagłe zatrzymanie krążenia u dzieci najczęściej ma inną przyczynę niż u osoby dorosłej. U osoby dorosłej najczęściej serce jest schorowane i ono wpada w zatrzymanie krążenia. U dzieci najczęściej pierwotną przyczyną jest zaburzenie oddychania i dopiero wtórnie ustanie krążenia. Dlatego za chwilkę przekonacie się Państwo, że ten algorytm zawiera kilka innych elementów. Podczas tego scenariusza będziemy pokazywali Państwu wentylację metodą usta-usta bez środków ochrony osobistej, zarówno dla dziecka większego, jak i mniejszego. Spowodowane jest to tym, że jeżeli będziemy musieli prowadzić resuscytację dziecka, najpewniej będzie to znane nam dziecko albo na całe nieszczęście nasze dziecko, zatem te opory będą trochę inne. Skupmy się na dziecku powyżej pierwszego roku życia. Modyfikacje algorytmu w stosunku do dorosłego wyglądają następująco. Ocena bezpieczeństwa, ocena drożności dróg oddechowych i oddechu jest dokładnie taka sama. Ale po rozpoznaniu nagłego zatrzymania krążenia, zanim podejmiemy faktyczne uciski klatki piersiowej, powinniśmy wykonać pięć wdechów ratowniczych. Po tych pięciu wdechach ratowniczych, kontynuując dalej algorytm, będziemy uciskali klatkę piersiową i prowadzili oddechy zastępcze w sekwencji trzydzieści do dwóch. U dzieci powyżej pierwszego roku życia swobodnie możemy również wykorzystać defibrylator A E D, czyli automatyczny defibrylator zewnętrzny. Jak ten algorytm będzie wyglądał w praktyce? Zobaczmy. Piotr napotyka na swojej drodze dziecko, które jest nieprzytomne, prawdopodobnie leży. Jest bezpiecznie.
Halo, słyszysz mnie? Halo? Słyszysz mnie?
Piotr próbuje nawiązać kontakt, woła, potrząsa, ale nie ma efektu.
Michał, przygotuj telefon, pomożesz.
Udrażnia drogi oddechowe, analogicznie jak u osoby dorosłej. Przez dziesięć sekund stara się usłyszeć, zobaczyć i poczuć oddech, czyli element życia.
Dziecko nie oddycha.
Numer dziewięć dziewięć dziewięć.
Piotr prosi Michała, aby ten wezwał karetkę, ale w sytuacji, kiedy bylibyśmy sami, tą pomoc powinniśmy wezwać dopiero po minucie prowadzenia resuscytacji u dziecka.
Dobrze, dziecko nie
Piotr wykonuje wdechy ratownicze mniejszą objętością niż u osoby dorosłej i ocenia ponownie, czy może przeprowadzenie tych pięciu oddechów nie spowodowało powrotu oddechu, a zarazem życia u tego dziecka. Po pięciu oddechach ratowniczych nadal brak efektu. Piotr rozpoczyna resuscytację. Modyfikacja resuscytacji, jeżeli chodzi o uciski klatki piersiowej u takiego dziecka, jest następująca. Uciskamy klatkę piersiową jedną ręką. Nasada nadgarstka tej jednej ręki trafia na środek klatki piersiowej. Nie będziemy klatki piersiowej uciskali tak mocno jak u dorosłego. Postaramy się, aby skompresować klatkę piersiową na głębokość około jednej trzeciej wymiaru klatki piersiowej. Tempo uciśnięć pozostaje niezmienne – sto do stu dwudziestu na minutę. Algorytm trzydzieści na dwa. Właśnie takim algorytmem powinniśmy w pierwszej pomocy ratować dziecko powyżej pierwszego roku życia aż do dorosłości. Nie zapominajmy o pięciu początkowych wdechach i nie zapominajmy o tym, aby te wdechy nie były generowane tak dużą objętością jak dla osoby dorosłej. Dziękuję. Jak sprawa będzie się miała przy małym dziecku? Dziecku do pierwszego roku życia. Przyczyna, dlaczego doszło do zatrzymania krążenia, jak powiedziałem na wstępie, będzie podobna. Najpewniej pierwotne zaburzenia oddychania spowodowały ustanie krążenia. U tak małego dziecka algorytm będzie wyglądał następująco. Po rozpoznaniu braku oddechu u dziecka powinniśmy rozpocząć od wykonania pięciu wdechów ratowniczych, ponownej oceny, czy nie udało się już przywrócić oddychania, a dalej sekwencja także trzydzieści na dwa. Techniczne aspekty uciskania klatki piersiowej przedstawię w trakcie naszej prezentacji. Zatem jak mogłoby to wyglądać praktycznie? Jest bezpiecznie. Michał widzi, że dziecko leży, nie reaguje. Stymuluje je za stopę, klaszcze nad nim, nie potrząsa tym dzieckiem tak jak osobą dorosłą. Małe dziecko nie zareagowało. Udrożnił drogi oddechowe, podłożył dłoń pod barki, odchylił głowę do tyłu nie za mocno i ocenia przez dziesięć sekund, czy dziecko oddycha. No, niestety, dziesięciosekundowa kontrola nie wykazała żadnego oddechu.
Piotrze, wezwiesz pomoc?
Prosi Piotra o wezwanie pomocy. Przypominam, że jeżeli byłby sam, pomoc zostałaby wezwana dopiero po minucie prowadzenia resuscytacji. Michał wykonuje pięć wdechów ratowniczych niewielką objętością, właściwie tym, co zawiera jedynie w policzkach u tak małego dziecka. Dziesięciosekundowa reocena. Dziecko dalej nie oddycha.
Michał rozpoczyna sekwencję ucisków klatki piersiowej trzydzieści na dwa. Uciski klatki piersiowej u tak małego dziecka prowadzone są dwoma palcami, podobnie jak przy zakrztuszeniu. Jedna trzecia głębokości klatki piersiowej. Tempo pozostaje niezmienne sto do stu dwudziestu na minutę. Dwa subtelne oddechy i trzydzieści uciśnięć klatki piersiowej. Resuscytację, jak już doskonale Państwo wiecie, prowadzimy do czasu przyjazdu wykwalifikowanych służb medycznych, do potencjalnego powrotu spontanicznego krążenia, czyli sytuacji, kiedy dziecko albo dorosły zaczyna płakać, krzyczeć, ruszać się, pojawiają się grymasy, zaczyna się bronić, albo do wyczerpania naszych sił, co u tak małego dziecka właściwie trudne, aby nastąpiło szybko. Nagłe zatrzymanie krążenia w populacji pediatrycznej jest zdecydowanie rzadszym stanem nagłym niż u osób dorosłych. Kilka różnic w algorytmie jest bardzo prostych. Pięć oddechów. Od tego zacznijmy, ponieważ u dzieci do zatrzymania krążenia najczęściej dochodzi właśnie w pierwotnym mechanizmie oddechowym. Po wykonaniu pięciu oddechów skontrolujmy ponownie, czy może już się udało i dziecko zaczęło samodzielnie oddychać. Jeżeli nie, wejdźmy w sekwencję trzydzieści na dwa. Jeżeli chodzi o uciski, pamiętajmy, że u dziecka powyżej pierwszego roku życia powinna ona być wykonywana uciskając jedną ręką na jedną trzecią głębokości przy tempie stu do stu dwudziestu, analogicznie jak u dorosłego. U tak małego dziecka uciski klatki piersiowej, czyli dziecka poniżej pierwszego roku życia, wykonywane powinny być dwoma palcami na jedną trzecią głębokości i w naszym stałym tempie stu do stu dwudziestu uciśnięć na minutę. Pamiętajmy o tym, że szybka nasza reakcja daje szansę na przeżycie i na uratowanie tych pacjentów w nagłym zatrzymaniu krążenia. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Do zobaczenia.